Widzicie, co jest za mną? Niepowtarzalna królowa polskich rzek, Wisła. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej wiślanej przygodzie. Nie mogłem się oprzeć. Dzisiaj znowu przystawka spławikowa. Wiem, że niektórym z Was już się pewnie to nudzi, ale mi jeszcze nie. A koniec czerwca, lipiec, sierpień to jest taki czas, kiedy z tą przystawką bardzo lubię nad tą Wisłą wędrować, bo jest bardzo duża szansa na połowienie bardzo fajnych ryb. Także zaczynamy. Zapraszam na dzisiejszą przygodę. Dzisiaj oczywiście niezniszczalna przystawka. Dzisiaj oczywiście ponownie przystawka spławikowa. Zobaczymy, czy klenie, jazie, czy też leszcze trochę mocniej uruchomiły się od ostatniego razu, ale dzisiaj y, troszeczkę inaczej podszedłem do tematu. Bardziej leniwie. Nie chciało mi się gotować grochu, więc użyłem kukurydzę, którą kiedyś już Wam pokazywałem. Kukurydzę z Profesa, bardzo duże ziarna, także idealne na wielkie rzeczne ryby, mam nadzieję. Tak to wygląda, zaraz Wam pokażę w środku. Jedno, co mi się bardzo podoba, to ten tutaj napis sto procent naturalne, więc możemy mieć pewność, że kukurydza jest... O, zobaczcie, jak to wygląda. Piękne, piękne. Bardzo grube, tak jak Wam mówiłem. Tym wszystkim oczywiście będziemy nęcić, tak jak robię to w przypadku grochu. No niektóre ziarna są bardzo duże, żeby je zakładać na haczyk, ale jakby, o, tutaj zobaczcie, są też takie, które idealnie na ten haczyk się nadają, także zakładamy i do wody. Do wody już sobie coś niecoś wrzuciłem. Zakładamy sobie ziarno. Ta kukurydza jest dosyć twarda, ale właśnie trzeba wybrać takie ziarna yy, trochę bardziej miękkie i mniejsze. Jeśli chodzi o zakładanie na haczyk, no bo oczywiście nęci, nęcimy nawet tymi dużymi. O, okej. Troszeczkę za bardzo w lewo. Akurat przyszedł prąd i mi trochę ten zestaw ściągnął. O, bardziej, trochę dalej, trochę bardziej w prawo. Zaraz sobie ten zestawik zakotwiczymy. No i łowimy. Oczywiście łowię od napływu, bo bardzo lubię te napływy. Tak jak już pewnie wiecie z poprzednich filmów i chwilkę tutaj poobserwujmy sobie. Chciałbym Wam pokazać, jak ta woda na tym napływie pracuje. Oczywiście, żeby tak w pełni oddać charakter tego napływu, to musiałbym tą kamerę mieć bardzo długo włączoną, bo tutaj te prądy, ja tu chwilkę już siedzę tutaj, nie wiem, jakieś dziesięć minut, to już przez te dziesięć minut się tyle wydarzyło, że od wody prawie że stojącej po taki prąd, że o, prawie chciał zabierać spławik.
Taka woda bardzo zmienna, ale, ale to dobrze myślę, no. Zobaczymy. No, przez większość czasu ten spławik jest widoczny, a to jest najważniejsze, no bo będziemy widzieli branie. O! Ale ładnie. O, ty cholero, idzie w napływ. O kurde. Ale ładna ryba. U, piękna ryba. Piękna ryba, ale idzie w napływ. Czy ją... Czy nie piękna? Ładny. O, ładny. Ale jak szybko klap. No może nie jest rekordem, ale jak w napływ poszedł, to... O, jesteś. W napływ jak poszedł, to myślałem, że go nie zatrzymam w pierwszej chwili. No jest piękny klenik. Ach, może z piętnaście minut siedziałem i przywalił. Szybko dajemy go do wody. Poszedł. No słuchajcie, tak jak widzieliście, no nie wiem, piętnaście minut tutaj siedziałem i już było... Y, y, te klenie tak czasami biorą w charakterystyczny sposób. To one najpierw tak y, jakby nie wiem, czy one do końca nie zasysają tej przynęty, czy to jest moja wina, że trochę za późno zacinam. Chociaż nie sądzę, bo to są takie bardzo krótkie, szybkie brania. To są takie uderzenia, że w zasadzie gdyby się po tym nic nie wydarzyło, to myślałbym, że to płotka się bawiła. Po jednym wrzuceniu jedno takie bardzo szybkie i odpuszczenie. Oczywiście no zacięte, ale pudło, drugie to samo i dopiero przy trzecim takie porządne branie, że praktycznie spławik poszedł pod wodę i pod tą wodą już został i w tym momencie zacięcie jest ryba. Także czasami też się tak z tymi kleniami dzieje, że przed tym jak nam się go uda zaciąć, to mamy tam parę tych pudeł. Nie należy się zrażać. Pamiętajcie tylko, żeby zachowywać się bardzo cicho, bo je, no jeżeli ta ryba tam jest, to warto, żeby jej nie wypłoszyć. A jak wiadomo, kleń ma oczy w każdej łusce i to jest bardzo płochliwa ryba. Łowimy dalej. Uhu, zobaczcie tam. To nie wygląda za dobrze. No niestety nie wygląda to za sympatycznie. Mam nadzieję, że nas to nie przegoni. Raczej, że ten wiatr przegoni te chmury, a nie deszcz przegoni nas. Ale zobaczymy. Na razie to się tak wolno tutaj wszystko dzieje na tym niebie, że nie wiadomo do końca, jak to będzie. A wracając jeszcze do holu tej ryby, no to jest właśnie takie ryzyko łowienia w napływach, że czasami zdarza się tak, że ta ryba idzie właśnie nam na przelew. Tak jak widzicie, tutaj mamy napływ i w momencie, kiedy ta ryba, o, Pójdzie sobie w tą stronę. Tutaj problem polega na tym, że jak ona wejdzie w nurt, to nie dość, że musimy walczyć z walczącą rybą, no to jeszcze z siłą nurtu, bo ta ryba jest przez ten nurt jeszcze tam bardziej spychana. Już przy tej wielkości, już przy tym kleniu, chociaż on nie był wcale jakiś rekordowy, chwila tutaj była taka, że ten kleń mi się zatrzymał i trochę problem miałem go z tego napływu wyciągnąć. A jeszcze dodatkowym problemem jest to, że napływ, przelew, tam jest pełno y, kamieni, patyków, najróżniejszych rzeczy, które mogą spowodować, że ten zestaw porwiemy, bo żyłka gdzieś nam się przetrze albo przypon. I tak się niestety często zdarzało. Miałem już takie przypadki, że te ryby mi tutaj właśnie wchodziły i gdzieś tam ten zestaw porywało, albo czasami nawet haczyki pękały, no ale to już raczej wina haczyka. Natomiast jak pójdzie sobie ta ryba bardziej tutaj o w klatkę, na tą spokojniejszą wodę, no to tutaj spokojnie mamy pole manewru. Tu oczywiście na napływie też możemy kombinować, próbować z tą rybą przejść, ale tak jak mówię, tutaj dno jest usiane wszystkim, jest nierównomierne, no bo gdzieś tam ta główka jeszcze sobie do tej wody wchodzi i niestety często skończy się to niestety zrywką. Dobra, przerzucimy sobie zastaw, wymienimy ziarno. O, kukurydza. Zaraz znajdziemy sobie jakieś takie... Ała. Się jeszcze nadziałem na haczyk. Znajdziemy sobie zaraz jakieś takie ziarno nie za duże, które... O, tutaj mam coś takiego. To będzie i nawet miękkie w miarę. Więc sobie to spróbujemy. Cyk. O, idealne. Idealne, słuchajcie. O. No dobra, i co? I wrzucamy. Dzisiaj mi się nie chce chodzić. Dzisiaj mi się chce siedzieć w miejscu. Dlatego dzisiaj taka przystawka stacjonarna. No bo z tą przystawką, tak jak wiecie, ja ją praktykuję na dwa sposoby. Pierwszy to jest sposób aktywny, chodzony, co nieraz mogliście obserwować na moich filmach. Czyli siedzę w jakimś miejscu, jak nic się nie dzieje, idę w następne. A drugi ze sposobów to jest taki stacjonarny, czyli jak przyjadę i tam, gdzie usiądę, tam siedzę już do końca wędkowania. I taki sposób stacjonarny najczęściej uskuteczniam właśnie lipiec, sierpień, czyli jakby ten okres letni. Wtedy jak jakaś główka działa, to ona z reguły działa.
Na wiosnę to tak różnie. A przy okazji zobaczcie, ładnie nam się wyczyściło, wszystko poszło sobie w tamtą stronę. Mam nadzieję, już nie wróci i nas nie przegoni. O, jest ryba. Coś tutaj jest. Nie wiem, czy mi... Chyba mi... O! No właśnie chciałem powiedzieć, że chyba mi weszła w zielsko. O! No i tyle. No właśnie chciałem mówić, że od długiego czasu brania całkowicie ustały. Po tym kleniu, którego udało się wyciągnąć jakiś czas tutaj miałem jeszcze kilka brań, kilka pudeł. Nie udało się tego nagrać, ale coś tutaj się cały czas działo, a od jakiegoś czasu to wszystko ustało i gdzieś tak wiąże, to ma to chyba związek, bo wiatr, który generalnie teraz cały czas się utrzymuje, on był w zasadzie od, od początku, jak przyszedłem nad Wisłę, ale w pewnym momencie on zmienił swój kierunek i zrobił się taki chłodny. I od tego momentu te brania gdzieś tam się skończyły. Bardzo długo tutaj siedziałem, w zasadzie też nic nie nagrywałem, bo tak wiało, że nawet nie szło za bardzo nagrywać. No teraz co widzieliście, coś się zadziało, ryba chyba nie była taka duża. Myślę sobie, że to mógł być kleń, a z tymi kleniami to tak jest, że albo wybierają tą stronę i idą na przelew, albo wybierają tą stronę i szukają zielska albo jakiś zawad, żeby się w nie wbić. Yy, trochę moje gapiostwo, bo ja wiem, że tutaj są zalane trawy. Yy, Wisła poszła w ostatnim czasie trochę do góry, wcześniej była dużo niższa, więc tutaj to wszystko, co zdążyło porosnąć, teraz jest zalane. Zresztą tutaj akurat od tej strony jest taki dosyć, dosyć łagodne zejście w stronę wody i tutaj często, bo tu jest taka w ogóle płytka półeczka i tutaj często właśnie no, lubi dosyć mocno porosnąć ta strona. A on tutaj poszedł po prostu mi w moje lewo, wbił się w to zielsko, a z takiego zielska czasami nie tak łatwo tą rybę wydobyć. Ale nic, jeszcze chwilkę mamy słońce jeszcze kawałek nad horyzontem, więc, więc próbujemy. Jak już się będzie chować i w zasadzie już tak zajdzie mi za ten las, tutaj zrobi się ciemno, to czy już tak dosyć znacząco się przyciemni, że tego światła będzie dużo mniej, to się będę zwijał i będę jechał do domu. Chyba że coś się będzie jakoś wyjątkowo tutaj mega działo intensywnie, no to oczywiście zostanę. A tak to szukam. No przerzucam trochę tym zestawem na lewo, na prawo.
Zobaczymy sobie teraz właśnie trochę po lewej stronie. Jak się nic nie dzieje, no to ja zawsze mówię, że warto, czy warto, wręcz nawet trzeba trochę tym zestawem sobie tutaj poszukać. No tutaj zwykle tak jest, że te prądy tak się układają, że tutaj gdzie ja siedzę, to ta woda nachodzi na mnie i on to się rozdziela na takie dwa prądy. Jeden, który właśnie tutaj idzie na przelew i jeden, który tworzy taką cofkę w stronę klatki. I tak trzeba troszeczkę pokombinować. Trochę tutaj, trochę tutaj, czasami na tym prądzie odchodzącym właśnie są brania. Różnie to bywa, ale tego nie dowiemy się, jak nie będziemy praktykować. O! Zimno się zrobiło, wam powiem. W środku lata. Dziwne. To chyba przez to ocieplenie klimatu. A ja się już zwijam. Na moje miejsce już naszedł cień. Nic się kompletnie nie dzieje, także chyba czas sobie podarować na dzisiaj. Ale my tu jeszcze wrócimy. Czy nie? Dajcie znać, bo ja was zamęczam tymi filmami z przystawki, a może wy w ogóle nie chcecie tego oglądać. Czekam na wasze komentarze. Zostawcie też łapę w górę, subskrybujcie kanał, kliknijcie w dzwoneczek, żeby dostawiać powiadomienia o nowych filmach. Wiem, że tych operacji trochę trzeba tam wykonać, ale jest to dla mnie bardzo ważne. Dziękuję wam. O, kamera się też, GoPro, GoPro się wyłączył. Dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie, że byliście razem ze mną. Pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnej wędkarskiej przygodzie.